Cześć, jestem Luiza i chodzę do drugiej klasy architektonicznej.
Cześć, jestem Matylda i chodzę do drugiej klasy o profilu politechnicznym.
Wspólnie z dziewczynami tworzę projekt Kropla w krople, który został założony w ramach Zwolnionych z teorii. To ogólnopolska olimpiada polegająca na założeniu i przeprowadzeniu własnego projektu społecznego. Na początku roku w szkole mieliśmy okazję posłuchać o niej trochę od laureatów, którzy ukończyli swoje projekty w poprzednich latach. Wtedy właśnie wspólnie z dziewczynami postanowiłyśmy, że założymy własny i będziemy działać. Celem Kropla w krople jest promocja krwiodawstwa wśród młodych ludzi poprzez social media. Wiele osób nie wie, że brak krwi to bardzo poważny problem. My staramy się z tym walczyć i szerzyć prawdziwe informacje. Naszym celem jest dotarcie do jak największej grupy odbiorców. Obecnie na naszych social mediach mamy już ponad sześćset stałych obserwujących. Jeśli jesteście ciekawi naszej pracy, zachęcamy Was do odwiedzenia i zaobserwowania naszych kont. Myślę, że Zwolnieni z teorii to świetna okazja do zdobycia doświadczenia i wiedzy o organizacji projektów oraz oczywiście do zrobienia czegoś dobrego. W ALO każda inicjatywa rozwoju jest wspierana, więc jeżeli tak jak my będziecie chcieli założyć własny projekt, na pewno nie zostaniecie z tym sami.